Witam i witam. Dzisiaj badamy, w jaki sposób sukces Kambodży w produkcji ryżu oferuje cenne lekcje dla Afryki, zajmujące dziesięciu najlepszych producentów ryżu. Kambodża przekształciła swój sektor rolny poprzez wysokiej jakości inwestycje nasienne, odważne cele eksportowe, inteligentne umowy handlowe i nowoczesne technologie. Strategia ta znacznie zwiększyła plony i przychody. Ustanowienie solidnego modelu dla krajów afrykańskich w celu osiągnięcia samowystarczalności ryżu, zmniejszenia braku bezpieczeństwa żywnościowego i stymulowania wzrostu gospodarczego. Zanurz się w pełnym artykule w celu inspirowania spostrzeżeń i przydatnych strategii. Dziękuję za oglądanie.